1 czerwca w naszej szkole po raz kolejny odbył się Dzień Sportu i festyn charytatywny. Każda z klas miała za zadanie wyznaczyć swój zespół, który będzie brał udział w konkurencjach sportowych, a cała społeczność szkolna mogła częstować się pysznymi kiełbaskami, popcornem czy lemoniadą oraz wziąć udział w loterii fantowej czy zapleść sobie kolorowe warkoczyki.
Co można kupić na stanowiskach samorządu uczniowskiego, aby wesprzeć zbiórkę?
Nasze stanowiska zaopatrzone są w lemoniadę, popcorn, ciasta oraz pajdę chleba ze smalcem. Można wziąć także udział w loterii fantowej oraz zrobić sobie kolorowe warkoczyki.
Na jaki cel zostaną przekazane pieniądze z dzisiejszej zbiórki?
W tym roku zbieramy na Wojtka Kasprzyka, który cierpi na genetyczną chorobę krwi i kości. Jest to bratanek jednego z naszych nauczycieli i liczymy na zaangażowanie zarówno uczniów, jak i dorosłych pracowników naszej szkoły.
Pojawiła się również informacja o wyzwaniu naszych wicedyrektorek. Czy mogłabyś opowiedzieć o tym coś więcej?
Tak, w tym roku został przez samorząd ustanowiony target 2000 zł i jeśli uczniowie i nauczyciele dobiją do tej kwoty, to nasze wicedyrektorki przejadą się na hulajnogach z kolorowymi perełkami na głowach.
Co najbardziej podoba Ci się w Dniu Sportu?
Atmosfera i bardzo ciekawym pomysłem jest ta loteria, że uczniowie zbierają swoje rzeczy, żeby ich nie zmarnować.
Co sądzisz o pomyśle spędzenia Dnia Dziecka właśnie w ten sposób?
Myślę, że to bardzo fajny pomysł, bo jest bardzo przyjemna atmosfera i to, że przez te loterie różne i wszelkie tego typu atrakcje są zbierane pieniądze na bardzo szczytny cel, który na pewno bardzo się przyda.
Co sądzisz o pomyśle spędzania Dnia Dziecka właśnie w ten sposób?
Myślę, że to jest całkiem fajny sposób na integrację, spędzenie czasu ze znajomymi i ogólnie, jeżeli chodzi o taką zabawę, oderwanie się od lekcji i szkoły.
Co najbardziej podoba Ci się w Dniu Sportu?
Wydaje mi się, że darmowa kiełbasa. Jeszcze nie próbowałam, ale wydaje mi się, że jest naprawdę dobra.
Dlaczego co roku w szkole organizowany jest Dzień Sportu?
Tak naprawdę to dzisiejszy dzień nazywamy piknikiem szkolnym i organizujemy go przede wszystkim z okazji Dnia Dziecka, Światowego Dnia Dziecka. Chcemy w ten sposób wprowadzić więcej możliwości zintegrowania całej społeczności szkolnej.
Którą konkurencję uważa Pani za najlepszą?
Tak naprawdę mamy dzisiaj sporo konkurencji. To nie są tylko konkurencje sportowe. Tam z tego, co zauważyłam, to one są też po części nowe w stosunku do lat poprzednich. Więc uważam, że wszystkie są doskonałe i młodzież się doskonale odnajduje podczas tych konkurencji. Mamy również bieg na orientację, który jest również bardzo ciekawym wydarzeniem. Zauważyłam również wyścigi rowerowe, ale mamy też w tym roku nowość, czyli układ taneczny, który się pojawił, który był dosyć odważnym też wyzwaniem, ale młodzież sprostała temu wyzwaniu. No i oczywiście też cieszy się dużą popularnością nasza strefa gastronomiczna. No i pewnie jeszcze przed nami jeszcze kilka niespodzianek, bo jeszcze między innymi będzie dzisiaj wystawa prac plastycznych.
Dziękujemy wszystkim osobom, które przyczyniły się do organizacji naszego festynu, a także wszystkim, którzy dorzucili choć złotówkę do naszych puszek. Mamy nadzieję, że miło spędziliście ten czas i zapamiętacie ten dzień na długo. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.